Hytale.
Hytale.
Hytale. Hytale.
Hytale. Hytale Minecraft dwa zero.
Hi, welcome. Kiedy patrzymy na ostatnie premiery gier, to nie sposób jest nie zauważyć jednej powtarzającej się gry, którą jest Hytale, o której powstała już masa innych materiałów, przez co ja też o tym nagram. Ale mój materiał będzie inny, ponieważ nie jestem taki jak inni youtuberzy. W dzisiejszym materiale porozmawiamy o Hytale, ale zamiast tłumaczyć wam tylko to, czym Hytale jest, jak zrobiła to już masa innych youtuberów, to porozmawiam o tym, co Hytale ma aktualnie sobą do zaoferowania i jakie posiada plusy, jak i minusy. Jednakże jak zawsze zacznijmy najpierw od początku i odpowiedzmy sobie na pytanie, jak powstało Hytale? Zacznijmy może od tego, że ja będę wam mówił bardziej streszczoną wersję historii Hytale, a więc jeżeli ktoś z was chce usłyszeć bardziej dopracowaną i szczegółową wersję, to polecam obejrzeć materiał od Kostki Light, a jeżeli już ktoś z was zna tą historię i nie chce jej słyszeć drugi raz, to możecie po prostu przewinąć ten materiał do tej oto minuty. A więc pierwszy raz, kiedy usłyszeliśmy o czymś takim jak Hytale, było już w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy to Simon Hypixel, założyciel serwera Hypixel w Minecrafcie, ogłosił, że tworzy on nową grę i dał nam jednocześnie wczesny trailer tej gry. Miała być to gra inspirująca się Minecraftem, jednakże też przekraczająca limity Minecrafta, dając większą swobodę dla użytkowników w modowaniu i dodając nowe elementy, takie jak magia, lepiej rozbudowany i piękny świat, a nawet jakąś fabułę. Fani Minecrafta byli bardzo zadowoleni z tej wiadomości, dlatego że wiedzieli oni, że mogą zaufać dla Simona w tworzeniu tak olbrzymiej gry jak Hytale, dlatego że przez ostatnie pięć lat tworzył on i budował jeden z największych serwerów w Minecrafcie, a więc wiedział, czego fani będą od niego oczekiwać. Można wręcz powiedzieć, że ta gra była tworzona przez graczy, dla graczy. Od tamtego momentu mogliśmy widzieć kilkanaście różnych update'ów od Simona na głównej stronie Hytale dotyczące rozwoju tworzenia tej gry. Niestety pierwsze problemy zaczęły się już w dwa tysiące dwudziestym roku w kwietniu, kiedy to dowiedzieliśmy się, że Riot Games wykupił studio Hytale i Simon będzie zastąpiony przez kogoś innego. Simon jednak wspomniał o tym, że choć Hytale zostało wykupione, to Riot Games daje im wolną rękę na tworzenie samej gry i będzie ją po prostu finansować. A powód, przez który Simon w ogóle sprzedał Hytale, jest taki, że bał się on, że nie będzie w stanie sfinansować całej gry i chciał po prostu zabezpieczyć jej przyszłość. W teorii więc wszystko powinno iść jak wcześniej i w niedalekiej przyszłości powinniśmy dostać oficjalną premierę tej gry, ale niestety tak się nie stało. Z roku na rok zaczęliśmy dostawać coraz mniej informacji dotyczącej progresu tworzenia tej gry i można było usłyszeć takie rzeczy, że na przykład Riot Games nakazał dodać tryb roguelike do Hytale, I że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku kompletnie postanowiono zmienić silnik tej gry, przez co trzeba było zacząć ją tworzyć od początku, tylko po to, bo Riot Games chciał, żeby ta gra była multiplatformowa na jej premierę. Przez te wszystkie informacje fani zaczęli bać się o rozwój Hytale i nie wiedzieli nawet, czy ta gra powstanie, i te spekulacje okazały się prawdą, kiedy to w czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku Riot Games ogłosił, że porzuca tą grę przez to, ile jest z nią problemów. Każdy myślał, że jest to koniec, ale tutaj na nowo wkracza Simon, który zaczął sugerować na Twitterze, że coś z tym faktem zrobi. I tak oto siedemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku Simon ogłosił, że wykupił on Hytale i że będzie on nad nim na nowo pracował. Jednakże będzie on to robił na starym silniku gry, który został porzucony w dwa tysiące dwudziestym drugim, przez co gra nie jest w za bardzo dobrym stanie. Ale mimo to trzynastego stycznia tego roku dostaliśmy oficjalnie wczesny dostęp do tej gry, przez co mogliśmy w końcu zobaczyć, jak ona wygląda. I z ocen, które na ten moment dostaliśmy, Hytale okazuje się być grą z olbrzymim potencjałem. Znając teraz historię Hytale, możemy pomówić o tym, co każdy mówi o tej grze, czyli że jest to Minecraft dwa kropka zero, przez to, że obie te gry posiadają grafikę zrobioną z klocków. Posiadają także olbrzymie światy, w których można budować masę rzeczy i że Hytale został jednak stworzony przez twórcę największego serwera w Minecrafcie, który przyznał się, że ta gra powstała przez to, że Minecraft według niego posiadał za dużo ograniczeń. Jednakże, choć trzeba przyznać, że Hytale bierze bardzo dużo inspiracji z Minecrafta, to swoim założeniem bardziej przypomina on to, czym kiedyś miał być Cube World lub nawet Terraria. Ponieważ jest to jednak gra, która głównie opiera się na przygodowych elementach akcji, w samej grze możemy znaleźć kilkanaście obozów, które posiadają kilka różnych rodzajów przeciwników, a Hytale także posiada magię, jak i różne rodzaje broni. A w przyszłości ma ona posiadać także elementy R P G, takie jak różne frakcje. I też nie zapominajmy o największej różnicy pomiędzy Hytale a Minecraftem, czyli otwartość o wspieraniu gry. Albowiem twórcy Hytale w odróżnieniu od Minecrafta bardzo jasno zaznaczyli, że będą wspierać tą grę i że będą mówili o wszystkich update'ach, jak i brać porady od graczy, żeby zobaczyć, co zmienić lub co dodać, żeby jak najbardziej umilić dla nas grę. I tego wyniki już możemy zobaczyć dzisiaj, na przykład po modyfikacjach, ponieważ już po pierwszym tygodniu Hytale posiadał ponad tysiąc osiemset modyfikacji. Istnieje już mod, który dosłownie łączy Minecrafta i Hytale, gdzie ludzie mogą grać i budować rzeczy nawzajem. I porozmawiajmy właśnie o modowaniu, bo modowanie w Hytale bardzo różni się od modowania w Minecrafcie. Żeby pokazać wam, jak bardzo to modowanie się różni, to w tle możecie zobaczyć wideo od eight Side Square, które pokazuje, jak długo zajmuje stworzenie poprawnego bloku w Minecrafcie versus w Hytale'u.
Jak widzicie, różnica jest ogromna i powód tego jest taki, że Hytale stawia na to, że społeczność będzie cały czas tworzyć nowe modyfikacje, przez co im to po prostu ułatwili. I ułatwili to tak bardzo, że nawet ty, tak ty, możesz stworzyć nowy blok lub rudę bez konieczności znania kodowania. W ogóle czy wspomniałem o tym, że w Hytale, kiedy tworzy się serwer z modami, to gracze nie muszą pobierać żadnych modów i po prostu używają modów, które są zainstalowane już na serwerze? Nie? To mówię to teraz, bo jest to jedno z najlepszych rozwiązań, jakie widziałem. Przechodząc dalej, porozmawiajmy o pięknym świecie, jakim jest Hytale, ponieważ o mój Boże, ta gra jest piękna. Jakby oczywiście nie mówię tutaj o samej grafice, ale o tym, jak ta gra bardzo oddaje swoim klimatem i także niesamowitymi budowlami, biomami i cave'ami. To jest po prostu niesamowite. Jakby same lodowce wyglądają przepięknie, a podczas nocy na jednym z późniejszych biomów można było odczuć ten magiczny, niepowtarzalny klimat. Tutaj jednak muszę nadmienić parę rzeczy, na przykład to, że choć te biomy są piękne, to czasami czuć, jakby pojawiały się znikąd, jakby tutaj kończy się jeden biom i tutaj od razu zaczyna się drugi, nie ma żadnego połączenia pomiędzy nimi. Do tego czasami te biomy, choć są piękne, to wydają się puste. Nie posiadają żadnych budowli, a jak już je posiadają, to czasami w tych budowlach nic nie ma lub jest znak pracy w toku. Ale to oczywiście można wybaczyć, ponieważ musimy pamiętać, że ta gra jest jednak w Early Accessie. Cały czas nie jest to pełna gra, tylko jej wczesny dostęp. Do tego wszystkie te elementy, które właśnie wymieniłem, powinny zniknąć w momencie, w którym Hytale zaimplementuje swój nowy system generowania świata, na którym właśnie pracują, a więc w dobrej wierze w przyszłości te wszystkie problemy się rozwiążą. Jeszcze nie odchodząc za bardzo od biomów, to chciałbym porozmawiać o tym, jak działa generowanie świata w Hytale'u. Zacznijmy od pierwszej rzeczy, którą jest spawn. Aktualnie Hytale można podzielić na cztery różne regiony lub tak zwane zony. My zawsze będziemy spawnić się w regionie pierwszym, w tym oto budynku, który może pojawić się praktycznie wszędzie w obszarze pierwszym. Może być on równie dobrze na płaskim terenie, co na środku rzeki. Jedyne wymaganie jest takie, że w pobliżu musi także znajdować się portal do innego wymiaru, o ten tutaj, dzięki któremu będziemy mogli dostać się do zapomnianej świątyni, w której praktycznie wszystko jest zablokowane, bo to Early Access. To nie jest minus, przypominam, ani trochę, szczególnie że sama gra ostrzega, że nie ma jeszcze ona dużo rzeczy. Przejdźmy trochę w dół teraz. Porozmawiajmy o tym, jak są generowane cave'y, ponieważ podczas eksplorowania tej gry zauważyłem, że nieważne do jakiego cave'a wchodzę, czuję, jakbym gdzieś go kiedyś widział, ale nie do końca.
I dowiedziałem się, czemu tak się czułem, ponieważ jaskinie nie są tak bardzo generowane losowo, jak nam się wydaje. Tutaj możecie zobaczyć na nieoficjalnej stronie Hytale dokumentacji serwerów, jak generuje się jaskinie i żeby was nie zanudzić tłumaczeniem przez następne trzydzieści minut całego tego kodu, skrócę go wam, bo jest też dostępny algorytm. A więc jaskinia jest stworzona z paru rzeczy. Najpierw tworzymy wejście, gdzie nasza jaskinia się zacznie poprzez branie wysokości, losowej wysokości, która nie jest losowa, bo to jest jednak kod. Potem bierzemy z typu jaskini, czyli zmiennej, która determinuje jej typ i gdzie może się pojawić, jak na przykład czy to jaskinia w zonie jeden, dwa i tak dalej, i tak dalej. To z tej zmiennej bierzemy początkowe odchylenie, pochylenie i głębokość. Potem tworzymy nowy kawałek jaskini i patrzymy z poprzedniej informacji, na jakim biomie się znajdujemy, żeby zobaczyć możliwe wyjścia i wejścia z tego kawałku. Ale jak tworzy się ten kawałek? A więc jaskinia tak naprawdę składa się z listy kawałków jaskini, które ją zapełniają. Każdy kawałek powtarza te etapy. Zobaczenie, czy kawałek powinno się wytworzyć. Jeśli tak, to teraz trzeba wybrać losowy typ z możliwych typów jaskini, jak na przykład czy to baza, czy pusty pokój i tak dalej. i tak dalej. Potem obliczamy początek tego kawałku, na przykład zero zero, jeżeli jest to sam początek jaskini, po czym obliczamy jego pochylenie i odchylenie. Następnie generujemy jego kształt z dostępnej listy kształtów, a następnie patrzymy na wysokość tego kawałku i czy jest ona możliwa na danym biomie. Jeżeli wszystko się zgadza, to dodajemy go do początkowej listy kawałków i powtarzamy ten proces, aż dostaniemy całą jaskinię, którą można wygenerować. Zatem nawet jeśli te jaskinie różnią się długością, wysokością i kolejnością, to są elementy, które zawsze będą się powtarzać, przez co my możemy czuć efekt déjà vu, bo po prostu nasze mózgi rozpoznają wzorce. I na sam koniec chciałem jeszcze porozmawiać o bugach, problemach lub po prostu o rzeczach, których nie za bardzo lubię w Hytale. Nie lubię ulepszania stanowisk. Sądzę, że jest to po prostu niepotrzebny grind, który zablokowuje rzeczy, które nie powinny być zablokowane. Jakby mówicie mi, że jeżeli chcę zrobić butelkę, pustą butelkę, to muszę ulepszyć piec używając kopra i torium, żeby móc zrobić szklankę? Naprawdę? Magia się. Jest ona dostępna na prawie samym końcu rozgrywki i po prostu nie jest aktualnie za dobra. I wiem, że będzie ona lepsza w przyszłości, bo aktualnie nawet nie posiadamy takiej rzeczy jak mana, ale narzekam na aktualny stan gry. Podróż w Hytale jest okropna. Jedyne sposoby na podróż to albo bieganie, albo używanie broni, żeby poruszać się trochę szybciej, albo portale, które odblokowujemy bardzo późno w rozgrywce, albo zostają nam wagoniki, które zużywają bardzo dużo metalu, albo jeszcze inna opcja, czyli konie, których nie możemy nawet oswoić i uciekną od nas za każdym razem lub po prostu znikną. I właśnie, porozmawiajmy o tym.
Zwierzęta losowo znikają, bo tak aktualnie działa po prostu kod gry. A więc jeżeli ktoś z was chciał sobie zrobić hodowlę zwierząt, na przykład, nie wiem, owiec lub czegokolwiek, to sorry, ale nie. CurseForge. Tutaj muszę nadmienić, to nie jest w stu procentach związane z Hytale, ale i tak o tym powiem. A więc Hytale współpracuje aktualnie z CurseForge, programem, który pomaga instalować mody do różnych gier. Ma on właśnie pomagać dla ludzi, co chcą łatwo odnaleźć mody w Hytale, tylko że jest z tym programem parę problemów, jak na przykład to, że w pewnym momencie zaczęli płacić mniej dla twórców modyfikacji, nawet jeśli ilość pobrań ich modów tylko rosła. CurseForge w przeszłości miał także problemy z byciem hakowanym, przez co dużo użytkowników zostało także zhakowanych, jak i wykradziono ich dane i przez to można po części nawet powiedzieć, że sam CurseForge jest malwarem, bo jeśli komuś znowu uda się go zhakować, to jest duże prawdopodobieństwo, że ty też zostaniesz zhakowany. I jeszcze nie taki bardzo fajny fun fact, ale CurseForge został wykupiony przez Izrael. I jakby to powiedzieć, ten program wziął pewną stronę w pewnym konflikcie, w którym aktualnie Izrael jest, o którym nie mogę tutaj za bardzo mówić. Koniec mojego narzekania, początek mojego mówienia o bugach, bo jeżeli ktoś z was chce zakupić tą grę teraz, to musi być gotowy na takie bugi jak niewidzialne bloki, przechodzenie przez ściany, losową zmianę chunków, wodę przechodzącą przez półpłytki, zwierzęta zostające po śmierci lub rzadko spotykany bug, ale istniejący, czyli znikające itemy ze skrzynek. Podsumowując, czy Hytale jest dobrą grą? Tak, przynajmniej dla mnie. Choć ta gra posiada swoje niedociągnięcia i widać, że jest to jednak bardzo wczesny dostęp, to miałem frajdę z niej. I o to chyba na samym końcu dnia chodzi, żeby mieć frajdę z gier. Ale też nie jest to gra dla każdego. Jeżeli ktoś z was był nastawiony na te aspekty R P G, które Hytale miał posiadać, to powinien poczekać parę miesięcy, aż je zaimplementują, bo aktualnie ich po prostu nie ma. Ostatecznie ta gra ma potencjał, ma olbrzymi wręcz potencjał, który większość fanów ma nadzieję, że wykorzysta. Ja za to mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał i cześć!